Co zrobić, jeśli zalewa nas wszechogarniający smutek, złość, niepokój? W pierwszym odruchu chcemy się go pozbyć, zmienić to, jak się czujemy. Ale to, co naprawdę potrzebujemy zrobić, to zauważyć, jak czujemy się wewnątrz. Zauważyć, jest teraz we mnie lęk. Jak go rozpoznaję? Jak jestem go świadoma? Co jeszcze mogę zauważyć w sobie? Gdzie w ciele go czuję? Co to daje? Umożliwia to bycie z naszymi częściami, a nie bycie częściami. Jest spora różnica między tym, że jestem ze swoim lękiem, a tym, jak czuję, że jestem lękiem. Zauważanie swoich emocji umożliwia towarzyszenie im. I to jest to, czego tak naprawdę każda nasza część potrzebuje. Czułe zauważanie, towarzyszenie i takie żywe połączenie to jest coś, co uzdrawia nasze wnętrze, nasze części. A kiedy nauczymy się zauważyć i towarzyszyć naszym emocjom, naszym wewnętrznym częściom, to będziemy potrafili towarzyszyć częściom naszych dzieci.